Siemanko, ja jestem Max, a ze mną jest Zielony 143. Siemanko. Powiedz, no, dobra, mów trochę głośniej, bo nie będę ci słuchać w filmiku.
Siema. A spoko, dobra, sorry, bo tego musiałem głosić kogoś.
Dobra, tak. Teraz jesteśmy na jednym z najpopularniejszych serwerów w całej Polsce. Na Craft a Island. I oczywiście IP będzie. I tu będziemy nagrywać przygody. Może zielony by poszedł za mną. To jest mój...
Ja nie, ja tam, ja świnki se, żeby jedzonko tam se, trochę ich tego idzie, powiem.
<gasps> Ja na razie w tym odcinku
S, power, big power. O, mam 10, 10 na 0, a tak jest to 10 minus 10 zawsze praktycznie mam.
to będzie taki jakby prolog naszych odcinków. To nie będzie długi odcinek strasznie, więc nie narzekajcie, oczywiście będą dłuższe. Okej.
Jak wam się spodoba, to w opisie będzie właśnie jego tego, a jak chcecie, to możemy wam też Skype'a podać, bo będziecie sami mogli też grać.
Nie wiem, o co w tym biega.
Jeśli z Grejcio się zgodzi.
No nawet, tylko że wiecie, to jest nawet trochę trudne, nie?
Wiesz,
Okej, no to tak. No pokazuję wam serwer. O, może za chwilę, dobra. No, tak wam pokażę serwer.
ja sobie Skype'a próbuję przejść, a poczekaj. Event zakończony już, ktoś przeszedł go.
Tu jest, została otworzona nowa siekarnia po lewej. Okej, otwieramy drzwiczki. I tu są świnki, które można bić. Których teraz nie
A ja też takie coś mam.
będę bił. No, lagi. Lagi na tym serwerze są. No, suńcie duchu.
Ja mam też takie coś na swoim serwie. O kurde, nie tam.
Oczywiście, jeśli chcecie, to ja jeszcze jeden raz nagrywam. Może nawet z wami.
To jest gra, to jest coś.
O, tutaj jestem przed tobą.
A ty nagrywasz?
No, wow.
A. Bo przecież trochę mnie stopni tam.
Fajnie by było.
Dobra, to chodź tu. Chodź za mną, żeby tu, bo tacy spamerzy czasami tu są.
Dziękuję. Zjem sobie, bo głodny jestem.
Chodźcie. O, tu coś nowego jest. Nie, dobra, prosto idę.
Ej, słuchajcie, jeśli wiecie, jak nakręcić live'y, to proszę na przykład wyślijcie mi jakiś link, żeby zobaczyć, jak na YouTubie kręcić live'y. To by było super, jakbyśmy już kręcili z naszymi kolegami live'y. Tak jak SKKF na przykład. Tylko po prostu napiszcie to w komentarzach.
Okej, tu jest PvP. Jak na każdym Craft Island jest PvP. My jesteśmy z zielonym od pierwszej mapki na tym serwerze. Ogłoszenia, nowa mapa, właściciel. O, mam go na Skype'ie. RGM. On chyba sobie zmienił nazwę, bo miał z dużych RGM, a z małych PL. Dziwne.
Nie, właśnie RGM.PL miał z dużej.
Nie wiem. Mam go na Skype'ie, mam go na Skype'ie. Przeczytajcie sobie, róbcie sobie screenshoty. Spawn zrobił RGM. Nie wiem, on ma 12-13 lat. I pozwolił mi tu robić. Oczywiście, żebym dał IP serwera.
O, poczekaj, to ukośnik Monej. Monej 30 dolarów.
Sprawdzimy.
Poczekaj, coś kupię. Drewno może?
No możesz. O dobra. Pójdziemy sobie na...
Starczy 5.
To jak zawsze się nazywa na Craft Island, to jest plac zabaw Bychuski. To jest...
Bo właśnie, plac zabaw.
Wow! Coś się tutaj już wrzucę, nie będę tu się skakał.
Bawi.
Tu wiem, co to jest, patrzcie. Pach, pach. I teraz cię uwięziła. Pam, pam. I nie możesz stąd wyjść. Proszę bardzo, wyszłam. Hilarnik.
Próbuję taki kolesi zabić. Może się uda coś zebrać.
Nie wiem, co to jest. Jeśli za chwilę będzie pauza, to proszę wybaczyć.
Nie?
Bo chyba mój brat za chwilę przyjdzie. Przepraszam, pauzę. Dobrze, już jesteśmy i za chwilę będziemy kończyć odcinek, bo już mój brat się uparł, że będzie za chwilę tu przychodzić, więc tutaj mamy jakieś fajne... Tu. A, w ogóle ja mam dźwięk, może sobie trochę. Wow, laczki. 3, 9. No.
Bo zobaczcie, bo się może wkradnę na takiego kolesia.
No, chyba wiecie, co to jest, bo nie będę tutaj mówił. Ja mam premium, więc wiecie. Ja mam premium, tak. Okej, no to chyba będziemy kończyć. W następnym odcinku wejdziemy za teren PvP i będziemy z Gredziem albo nawet z innymi kolegami szukać domu. No dobra, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku z Craft Island. Nie wiem jeszcze, jak to się nazywa. No, koledzy mi to zaproponują.
Ale
Siema! Zielony, powiedz siema.
co?
No, pożegnaj się.
Siema.
Yo, yo, ziomeczek.